W Biedronce pojawiły się szklanki sygnowane logiem kanału sportowego i ich twórców, jak widzimy na załączonym zdjęciu. Można kupić zestaw na przykład jak na zdjęciu trzech szklanek po sześćset sześćdziesiąt pięć mililitrów albo czterech kieliszków do piwa po czterysta mililitrów lub czterysta dziesięć mililitrów. Taki zestaw kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jednak w mediach społecznościowych pojawiło się dużo krytycznych wpisów na temat jakości tych szklanek. Wszyscy narzekają, że logo kanału sportowego jest zwykłą nalepką, która odpada po jednym myciu. Często nalepki też są krzywo nalepione. Ponoć z tego wszystkiego najładniejsze jest kartonowe pudełko. I tu nastała duża dyskusja w internecie, gdyż pan Stanowski często stał na straży rzetelności, poprawności i wytykał błędy innym osobom. A jak widzimy, sam podpisał się pod takim produktem. Kanał sportowy na ten moment nie odniósł się do zarzutów internautów. Nosił wilk razy kilka, ponieśli wilka.